Z tej strony Bert i zapraszam na kolejny odcinek z Grida Autosport.
Jesteśmy obecnie na drugim miejscu w klasyfikacji zespołów. Sytuacja wygląda bardzo dobrze.
Tak więc znajdujemy się już na całkowicie innym obiekcie. To jest na pewno ciekawostka, to jest bardzo przyjemna informacja, także dla Was, ponieważ te poprzednie tory już się troszeczkę zbrzydły. No i jedziemy rzecz jasna dyscypliną Open Wheel, jest to Formuła 3, jak mi tam życzliwy widz napisał. Tak więc będziemy tutaj podróżować na tym torze, jest to tor w Tobiasz, jakieś tam, coś takiego, nie pamiętam dokładnie, nie zwróciłem uwagi, nie przeczytałem idealnie, więc błąd od razu na samym początku, wow, zobaczcie, zobaczcie, jak tutaj było niebezpiecznie, ale na szczęście model zniszczeń w tej grze jest niezbyt rozwinięty, to muszę przyznać i z jednej strony jest to niezbyt fajne, no ale z drugiej zaś strony jest to naprawdę całkiem przyjemna, przyjemna rzecz, gdyż w takich właśnie momentach możemy właśnie poradzić sobie i jechać dalej, nawet przy mocnym uderzeniu w bandę. Tak więc jeżeli chodzi o ten model zniszczeń, to czasami on przeszkadza, bo jednak chciałoby się, kiedy ten samochód się mocno rozwali, albo na przykład samochody przeciwników, no ale chciałoby się także, aby ten samochód czasami się nie rozwalał, kiedy my na przykład chcemy osiągnąć dobry rezultat, a nam coś nie wychodzi. Jesteśmy w sesji kwalifikacyjnej, no i mamy od razu 10 sekund przewagi. Przepraszam, przewagi, Matko Boska, jak ja bym chciał mieć 10 sekund przewagi. Jest to 10 sekund straty, ponad 10 sekund, a było ponad 11, więc odrabiamy delikatnie, ale to i tak nie ma większego znaczenia z tego i wyłącznie względu, że będziemy na samym końcu. Musimy zrobić jeszcze jedno okrążenie pomiarowe, 9 sekund, zobaczcie. Jest tych okrążeń aż 3, więc możemy sobie spokojnie, spokojnie poradzić. Tor naprawdę bardzo ładnie wygląda. Przede wszystkim bardzo podobają mi się drzewa. Wyglądają prześlicznie i tak naprawdę jest ten tor jednym z ładniejszych, jak na razie, w których grałem. No chyba że te zawody Street Racing także były rozgrywane na torach w tej Barcelonie. Tam było naprawdę też bardzo przyjemnie. No i rozpoczynamy kolejne okrążenie sesji kwalifikacyjnej. Jest to okrążenie już drugie, więc musimy teraz naprawdę się skupić i pasowałoby nic nie mówić i cały czas jechać tym optymalnym, optymalnym tempem, ale jakoś nie potrafię. Jestem dużą gadułą, cały czas driftem w te zakręty. No i tutaj naprawdę prezentujemy się chyba już dużo, dużo lepiej. Zobaczmy znakomicie, jest druga pozycja, 147 tysięcznych straty.
No i musimy tutaj cisnąć do samego końca. Evan Kennedy jest na pozycji numer 1. No i tak naprawdę my na pozycji 10 to jest niecodzienny widok. Tracimy troszeczkę więcej, ale jest pozycja utrzymana, czyli pozycja numer 2. No i teraz długa, długa prosta, nasza prędkość nie jest zbyt wysoka. Przeciwników prędkość jest dużo, dużo większa, ale nadrabiamy na pewno na zakrętach. I to jest odczuwalne. Za chwileczkę powinniśmy się przekonać, jest jednak trzecia pozycja, zobaczcie, 60.
Pierwsze okrążenie z głowy, a teraz tempo.
Więc te proste tak naprawdę mnie wykańczają. Teraz jest trochę z sektorów krętych, więc może się udać. No zobaczymy. No i tak jak wam mówiłem, tor wygląda naprawdę ślicznie, mi się bardzo podoba. No i jeździ się tu naprawdę bardzo przyjemnie, choć tutaj błędy po raz kolejny. Dostaliśmy chyba tym pachołkiem w kask i która będzie pozycja? Mam nadzieję, że będzie pozycja wysoka, pozycja numer 4.
No dalej, ostatnie okrążenie. Teraz albo nigdy.
Więc zakończymy sesję kwalifikacyjną. Będziemy starać się tych zawodników wyprzedzić. W piąta pozycja niestety, więc spadliśmy jeszcze o jedną. Ale piąta pozycja to nie jest pozycja 16, więc trzeba się cieszyć z osiągniętego rezultatu. No i zaczniemy za chwileczkę wyścig. Aaron Wesley na pozycji numer 1, za chwileczkę wystartujemy, no i zobaczmy, jak będzie wyglądał start do tego wyścigu.
Musisz pokonać swojego bezpośredniego rywala. Nie będzie ci ułatwić zadania.
Przyblokowany delikatnie kierowca, który jechał za nami, a jest to dokładnie Sophie Miller, czyli kobieta, no nie mogłem jej przepuścić.
Poprosiłem swojego partnera, by starał się przesunąć naprzód.
No a my na pozycji numer 5, tutaj widzimy, że kierowca, który jedzie przed nami, bardzo, bardzo wolno w zakręt, no i tutaj naprawdę zespołu Kicker naprawdę bardzo, bardzo wolno i trzeba go wyprzedzić jak tylko się da najlepiej, jak najszybciej. Będzie walka do samego końca na pewno, będziemy starać się tutaj zwyciężyć w tym wyścigu, jest to dla nas bardzo ważne, ja w każdym wyścigu chciałbym zwyciężyć, ale nie zawsze się tak da. Co mi się podoba w tej grze, te liście, które tak fajnie fruwają, to naprawdę bardzo przyjemnie wygląda. Jest to także w formule, ale nie jest to tak widoczne. Widzimy tutaj bardzo, bardzo źle wjechał w zakręt Leo Tuner, który jedzie na pozycji numer 4. My tą pozycję będziemy chcieli mu odebrać. Teraz będzie dohamowanie, delikatnie przyblokował go z przodu kto? Kto tam jedzie z przodu? Powinniśmy się za chwileczkę przekonać, jeżeli tylko tego Leo Tunera wyprzedzimy. Tutaj cały czas przyblokowany, wyjeżdżamy na wewnętrzną, zajebiście. Zajebiście, jest pozycja numer 4, a przed nim był Evan Kennedy, tak więc nasz dobry kumpel, nasz dobry przyjaciel. No i co tu dużo powiedzieć, jest pozycja już znakomita, ależ uderzenie, wow! No tutaj naprawdę było bardzo niebezpiecznie. No i trzeba uważać, bo To może się skończyć naprawdę bardzo źle.
Jeszcze dwa okrążenia.
Jest przed nami Evan Kennedy na pozycji numer 3. Kolejny kontakt, teraz znakomity manewr, jest pozycja numer 3, więc jesteśmy już na podium. Kontakt, oj, ale było niebezpiecznie. No, bardzo agresywnie ci kierowcy tutaj jeżdżą, tak naprawdę dużo agresywniej niż w formule. Dużo agresywniej. Oni się nie wciskają w formule tak jak tutaj. No i jednak po uderzeniu ten samochód, ten bolid potrafi tak masakrycznie zarzucić, że naprawdę szał ciał. Okej, jest trzecia pozycja, więc to jest naprawdę bardzo dobry rezultat. Rick Scott na pozycji drugiej, a Aaron Wesley na pozycji numer 1. No jest to rywal nietuzinkowy, z nim naprawdę trzeba będzie długo, długo, długo walczyć. No ale to jest chyba piękno tego sportu, że nie ma nic za darmo, że trzeba powalczyć i że trzeba jechać jak najlepiej. Gaz do dechy, jak to mówią, i w drogę. Drugie okrążenie. Za dosłownie kilka chwil rozpoczniemy okrążenie numer 3. Będzie to już kolejne okrążenie na tym torze, a będziemy jechać dwa wyścigi. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak odwrócenie tego toru, czyli podczas kolejnego wyścigu jedziemy w sumie to samo. I pasowałoby po prostu odwrócić ten tor o 360 stopni. Jeździłoby się na pewno dużo lepiej, gdyż nie wiedzielibyśmy, gdzie są zakręty. I to by było na pewno bardzo przyjemne, a przede wszystkim tor byłby już inny. Czyż nie? Ja uważam, że właśnie tak by było, dlatego to mnie troszeczkę irytuje, że tych powtórek tych torów jest bardzo dużo, a my atakujemy pozycję numer 2.
Zaliczasz najlepsze okrążenie tego wyścigu.
Czy będzie pozycja numer 2? Chyba jednak się nie uda. No tutaj cały czas przed nami jest Rick Scott, który jednak odpuszcza i jest pozycja numer 2, ależ znakomity manewr. No i przed nami jest nie kto inny jak Aaron Wesley na pozycji numer 1. Czy uda nam się go wyprzedzić? No mam nadzieję, że się uda, ale czy się powiedzie, to wszystko zobaczymy. Jest jak na razie pozycja numer 2, więc naprawdę bardzo ładnie, ależ tutaj błędy niestety popełniamy po raz kolejny niestety. No i trzeba się z tym liczyć, że nie będzie łatwo. Tak więc tutaj pasowałoby chociażby zdobyć pozycję numer 2, aby nie mieć dużej straty do Westleya, który jedzie jako pierwszy, więc tych punktów siłą rzeczy będzie miał więcej. Dlatego też został nam jeszcze jeden praktycznie trzeci sektor do tego, aby tutaj powalczyć o tą pozycję drugą. Na pewno pierwsza pozycja jest już nieosiągalna, ale druga pozycja czemu nie? Jeżeli będziemy tutaj w te zakręty wchodzić dużo lepiej niż Rick Scott, który jedzie na drugiej pozycji, może się udać, choć tutaj naprawdę jest daleko jeszcze delikatny kontakt z Rickiem Scottem, a i tutaj uślizg, będzie walka na samym końcu, jest pozycja druga, znakomicie, piękny manewr wyprzedzenia na samym końcu, brawo!
Nie, finisz przed bezpośrednim rywalem.
Tak więc bez zbędnego gadania rozpoczynamy drugi wyścig na tym torze. Mam nadzieję, że bardziej udany, choć ten pierwszy był, myślę, że znakomity, druga pozycja. No a teraz Aaron Wesley na pozycji pierwszej po raz kolejny, więc no trzeba będzie tutaj naprawdę pokazać swoje umiejętności po raz kolejny jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, bo trzeba tego Aarona Wesleya w końcu wyprzedzić. Tutaj widzimy kontakt po raz kolejny. No nie da się bez kontaktów wyprzedzać w tej grze, ale jest to bardzo fajne, jest to sport kontaktowy, więc to mi się podoba, nie ma od razu jakichś głupich kar, które spowodowałyby zniszczenie wyścigu. Tak więc super.
Poprosiłem twojego partnera, by starał się przesunąć naprzód.
No i my na piątej pozycji, tam widzimy z tyłu cały czas bardzo blisko rywale, którzy chcą zaatakować i oni naprawdę są bezpardonowi, bezpardonowi. Mnie ogólnie coś gardło boli, nie wiem, co się ze mną dzieje ostatnio, ale boli mnie gardło, dostałem jakiegoś kaszlu. To mi się zaczyna bardzo nie podobać ze względu takich, że są wakacje i jednak tego czasu jest ciut więcej. Choć chodzi się do pracy jak najbardziej. No ale mam tydzień wolnego, więc mogę dla was nagrywać odcinki. No i tutaj widzimy atak znakomity. Lewy zakręt, po raz kolejny kontakt delikatny, po raz kolejny nas uślizgło. To jest naprawdę no niebezpieczne, niebezpieczne. Choć wiem, że wam się to podoba, no to mi niekoniecznie. Przyznam szczerze, że to jest tak niebezpieczne, że nie chcę gonić później stawki. Kontakt, ależ potężny, jest uszkodzony samochód. Więc no to o tym mówiłem, że czasami potrafi ten samochód się rozwalić, ale wyprzedzamy kierowcę, który jedzie na pozycji, jechał na pozycji czwartej, czyli Evan Kennedy, Rick Scott przed nami, a także Aaron Wesley na pozycji numer 1.
Masz przed sobą jeszcze dwa okrążenia.
Drugie okrążenie tego wyścigu, więc naprawdę radzimy sobie znakomicie, nawet z uszkodzonym samochodem. Tutaj widzicie, że przed nami jest Rick Scott, który nie odpuszcza. Cały czas jedzie na pozycji drugiej i naprawdę utrzymuje dobre tempo wyścigowe, więc znakomicie, wielkie brawa. No i kolejny tutaj sektor, który mam nadzieję będzie dla nas udany. Cały czas utrzymujemy dobre tempo, choć tor nie jest wcale prosty. Tak naprawdę może się wszystko wydawać takie łatwe, bo jest szeroko, ale jednak nie jest łatwo i jest pozycja numer 2, ależ znakomicie, piękny manewr. Tak więc mamy teraz przed sobą tylko Aarona Wesleya, który jest na pozycji pierwszej, my na pozycji drugiej, już na drugim okrążeniu tego wyścigu. Cały czas do Aarona Wesleya się zbliżamy, abyśmy byli przed nim, to by było znakomicie. Prawy zakręt, tutaj widzimy, że coraz bliżej jest Aaron Wesley, który no widocznie nie radzi sobie jakoś rewelacyjnie na tym torze mimo wszystko swojej bardzo dobrej, równej jazdy. No a my mamy szansę na zwycięstwo, więc trzeba tutaj jechać jak najlepiej.
Jak najpewniej przede wszystkim, bo to jest dla nas bardzo ważne. Czyżby nasz samochód jechał lepiej z uszkodzonym przekładnią kierowniczą? No to jest coś śmiesznego, ale jak widzicie, jednak prawdziwe opóźniamy hamowanie, jest pozycja pierwsza bez żadnego problemu.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Ja nie wiem, czy on nie ma czasem jakichś problemów delikatnych z samochodem, no to także może się zdarzyć. No i tutaj za szeroko, za szeroko, ale jest pozycja nadal utrzymana. Więc naprawdę bardzo, bardzo ładnie, chociaż jest pozycja, jednak, jednak, jednak się udało, uff. Można by powiedzieć, że naprawdę bardzo ładnie sobie poradziliśmy teraz, ale trzeba uważać do samego końca, bo Aaron Wesley na pewno nie będzie spał i na pewno będzie chciał tutaj z nami powalczyć po raz kolejny za szeroko, więc momentalnie zbliżył się Wesley, który dalej będzie walczył do samego końca, on nie odpuszcza. No i tak naprawdę będzie tutaj atakował. No i myślę, że to jest także bardzo niebezpieczne, ponieważ ja się boję czasami jechać samemu z przodu, gdyż z tyłu kierowcy nie patrzą. Naprawdę nie patrzą, walą prosto w tył samochodu. Jest to bardzo niebezpieczne. Zobaczycie to także na takim specjalnym odcinku, który może nawet już pojawi się na kanale, który może już oglądaliście. Zresztą sami zobaczycie, bo jest to taki specjał na 500 filmów, który powinien się pojawić i się pojawi. Tak więc to jest dla was. Nie wiem, czy ten odcinek, który jedziemy teraz, pojawi się przed czy po, ponieważ to zależy tylko i wyłącznie od mojej weny twórczej. Tak więc jest pozycja numer 1, Wesley drugi, więc będziemy ex aequo na pierwszej pozycji.
Twoi bezpośredni rywal będzie odtwarzać tę powtórkę raz za razem. Wspaniałe zwycięstwo.
To stawia nas w naprawdę bardzo dobrym świetle.
Zajmujemy drugie miejsce w tych mistrzostwach.
A jednak Aaron Wesley jest na pozycji drugiej, gdyż my w poprzednich dyscyplinach byliśmy przed nim, więc traci do nas 24 punkty. No i zawody pucharowe, tak więc zdobyliśmy, przepraszam, to są zawody pucharowe, ale w tych zawodach poprzednich zdobyliśmy pierwszą pozycję. To się naprawdę bardzo mocno ceni, bo bardzo, bardzo ciężko ogólnie jest tutaj wygrać z odległej pozycji i jesteśmy na torze Red Bull Racing, tak więc na torze, który na pewno wszyscy świetnie znają. 6 okrążeń tego wyścigu.
Masz 16.
No i jesteśmy na ostatniej pozycji, więc tym super bolidem to jest naprawdę coś pięknego, przyspieszenie niesamowite.
pozycję startową.
Już mamy prawie 200 na godzinę, a naprawdę przejechaliśmy dosłownie kawałeczek, więc musimy się tutaj konkretnie, konkretnie wciskać. Lewy zakręt, bardzo ładnie wyprzedzamy kolejnych kierowców. Znakomicie, naprawdę bardzo, bardzo ładnie sobie poradziliśmy. No i po raz kolejny tutaj trzeba uważać, bo bolid niezwykle szybki, dohamowanie trzeba wykonać dużo, dużo wcześniej. Wciskamy się po raz kolejny. Pięknie, pięknie to zrobiliśmy, choć tutaj delikatny błąd, uderzenie w tył samochodu.
No i teraz trzeba wyprzedzić i zdobyć puchar. To jest dla nas cel główny. Po raz kolejny się wciskamy, ale bezpardonowa walka to jest walka, która doprowadzi nas do sukcesu. Jest 3D Walker na pozycji numer 1, a my na pozycji numer 8, już teraz pozycja numer 7.
Drugie okrążenie zaczniesz w środku stawki.
Czy będzie pozycja numer 6 teraz po tym wyjeździe na prostą? Powinno się udać, chociaż kierowca przed nami, czyli Gan Wu na pozycji numer 7 utrzymuje się, tak więc opóźniamy delikatnie hamowanie, kontakt delikatny, no i widzimy, że bardzo niebezpieczny manewr, ale jest pozycja numer 6, więc po raz kolejny jest pozycja numer 5, czy będzie pozycja numer 5? Jest, udało się. Pozycja numer 4, zobaczcie, Tobiasz Fischhoff na pozycji numer 3 jest przed nami, a my na pozycji numer 4, więc świetnie, świetny manewr, znakomity tor, fajnie się jeździ, więc naprawdę trzeba tutaj powalczyć o podium, o pierwszą pozycję nawet.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Jest pozycja numer 3, tak jest, znakomity, znakomity manewr. No coś pięknego, ależ my sobie na tym torze radzimy. To jest niebywała, niebywała sytuacja. 3D Walker na pozycji jest na pozycji numer 2, pierwszej, przepraszam, na pozycji numer 2 był Tommy King, który no rozwalił nam samochód, albo to my sobie go rozwaliliśmy, nie ukrywając, ale cicho, cicho, to on był temu wszystkiemu winien, ponieważ nie zjechał, a my byliśmy szybsi. No ale niestety musimy radzić sobie teraz z uszkodzonym samochodem.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
No i widzimy, że opóźnimy hamowanie dokładnie o około sekundę, całą sekundę. No i jest pozycja numer 1, ależ zobaczcie, jak to wszystko tutaj się dobrze prezentuje na samym początku tego wyścigu, na samym końcu w sumie tego wyścigu, no i w środku powinno być wszystko w porządku, ponieważ to my jedziemy samochodem z innego świata, jedziemy samochodem z kosmosu, a tak naprawdę, naprawdę bardzo szybki samochód, bardzo dobrze kierujący się na torze, bardzo dobrze utrzymujący się w tym optymalnym torze jazdy, choć my także popełniając delikatne błędy, ten samochód po prostu no, wprowadzamy w delikatny poślizg.
Okej, Damianie, masz pierwszą pozycję, zwiększ dystans do reszty.
No ale widzimy ten wielki spoiler, który tak naprawdę pokazuje nam, że można popełniać tym samochodem delikatne grzeszki, ale też może skończyć się to wylądowaniem w piekle, czyli uślizgiem. Na razie pierwsza pozycja, tak więc super. Tutaj to hamowanie do tego zakrętu naprawdę bardzo, bardzo konkretne, trzeba uważać. Jest 3D Walker na pozycji drugiej, Tommy King na pozycji trzeciej. Cały czas się tutaj utrzymuje ta pozycja tych kierowców. No i za chwileczkę rozpoczniemy szóste, ostatnie okrążenie tego wyścigu. Czy puchar będzie nasz?
Prowadzisz, nie strać tego.
No ja mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że jednak nam się uda.
Szkoda, że jesteśmy na ostatniej pozycji w tym wyścigu, że startowaliśmy z ostatniej pozycji, ale jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że byliśmy w pierwszej pozycji w klasyfikacji generalnej w poprzednim sezonie, tak jakby, nie sezonie, tylko w tym poprzednim wyścigu. To zresztą widzieliście, byliśmy na pierwszej pozycji z przewagą 24 punktów. Tak więc byliśmy najprawdopodobniej przez to na ostatniej pozycji, ale czemu ci kierowcy także z tej stawki byli wyżej od nas? No nie wiem, nieważne. No i my kończymy ten wyścig, jest pierwsza pozycja, tutaj nic się już nie wydarzy, tak więc znakomicie.
Twój bezpośredni rywal będzie odtwarzać tę powtórkę raz za razem. Wspaniałe zwycięstwo. Nie było wątpliwości. Puchar jest twój.
Puchar jest nasz, a ja zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło, cześć!